Dzień dobry, kochani. O 6 rano w piątek. Przepiękny dzień. Z kawą oczywiście Was witam. Jak przy poranku każdym. Wiele osób mi mówi, abym <laughs> pofarbował brodę, bo jest bardzo siwa, dlaczego nie farbuję tak jak inni i trzymam tą siwą brodę. Już odpowiadam tym, którzy <laughs> piszą i również od razu znajomym, którym odpowiadam. Nie mam deficytów przede wszystkim. Nie wstydzę się samego siebie. Nie wstydzę się tego, jak wyglądam. Nie wstydzę się tego, że mam siwą brodę, bo mam też 48 lat, ale to nie znaczy, że mając ten wiek, mam się wstydzić swojej brody. Ona mi się podoba. Nie będę jej zmieniał, a to tylko dlatego, że nie będę wtedy już sobą. I będę cały czas miał w głowie, że jednak gdzieś te odrosty będą się pojawiały i jak ja będę się czuł z tym. Najlepiej człowiek się czuje we własnej skórze. Pamiętajcie o tym, że udawanie nie jest fajne. Jest okej na bardzo krótką drogę, ale nie ma sensu tego robić. Jeżeli nie masz deficytów, a czujesz się dobrze we własnej skórze i jesteś szczęśliwy wraz ze sobą, jesteś najsilniejszą osobą, bo masz wiarę w samego siebie, której nikt inny ci nie da. I taka jest prawda. Dbajcie o to, bo to jest jedyna rzecz, której nie można wam zabrać. To jest wiara w samego siebie, duma i honor. Nikt wam tego nie zabierze. Kiedy słyszę również ludziom, że tego się nie da zrobić albo nie idź w tym kierunku, ponieważ nie podołasz, to już przegrałeś również na starcie. Nie możesz tego do siebie dopuszczać. Musisz wiedzieć, że zawsze, ale to zawsze można zrobić krok dalej. Mówią tak ci, tobie, tylko wyłącznie wtedy, kiedy są zazdrośni o to, że prawdopodobnie możesz mieć lepiej, że prawdopodobnie wyłamiesz się z tego systemu. Tak, to są zazdrośni ludzie. Prawdziwy przyjaciel powie ci, będę dumny, jeżeli tak naprawdę zrobisz ten krok do przodu, a wręcz jestem zły, kiedy tego nie robisz. To jest prawdziwy przyjaciel. To jest osoba, która również wierzy w ciebie, osoba, która ci również powie, dlaczego stoisz w miejscu, masz ogromne możliwości, jesteś ogromnym człowiekiem z ogromem możliwościami i ogromem siłą, bo ja w ciebie wierzę. I wtedy również to jest twój przyjaciel. Dbajcie o tych, którzy dobrze wam życzą.